Uwierzycie, że moja babcia wystąpiła ze mną w telewizji? Też jestem w szoku i mega dumna. Ale najpierw, dzień wcześniej musiałyśmy wybrać się na zakupy, bo jak zwykle jak jest okazja, to nie ma co ubrać. No i w sklepach oczywiście też wtedy nic nie można znaleźć. Czy tylko ja mam takiego pecha? Byłyśmy w trzech różnych sklepach i ostatecznie kupiłam babci nowy beret i sobie bluzkę ze złotymi drobinkami. Nie do końca byłam w sumie do niej przekonana, ale chciałam mieć coś nowego, innego, w czym mnie jeszcze nie widzieliście. Misja odhaczona. Zjadłyśmy kolację w galerii i obgadałyśmy, o czym mogłybyśmy wspomnieć w jutrzejszym programie. Trafił nam się piękny temat, bo o silnej relacji kobiet różnych pokoleń w rodzinie. Nie wyobrażam sobie pobudki bez zimnego rollera. Od 2 lat robię to prawie codziennie i to jest mega przyjemne rozbudzenie. I śniadanko, żeby nikt przez telewizor nie usłyszał, jak burczy mi w brzuchu.
Jestem w szoku, że mam aż tyle czasu na pomalowanie się, bo została godzina do odjazdu. Mój taki daily make-up zabiera zwykle, no nie wiem, z pół godzinki, tak jeśli faktycznie się postarałam, róż, rozświetlacz nałożę razy dwa, żeby to dobrze wyglądało. Jeśli myślicie, że jestem clean girl, to jest moja gąbeczka do malowania się. Przez 2 dni nie miałam czasu jej umyć. I niestety ten dzień nie nadszedł również dzisiaj. Pewnie o tym zapomnę po malowaniu się i jutro będę narzekać.